Chciałbym pogratulować trenerowi zwycięstwa. Wydaje mi się, że mecz był wyrównany i tutaj troszeczkę jestem zmartwiony, że w końcówce nie utrzymaliśmy tego wyniku. Praktycznie dwa błędy w defensywie w końcówce spowodowały, że przegrywamy mecz, który w zasadzie był już wygrany. Nie wiem, czy zasługiwaliśmy na prowadzenie, czy nie. W każdym razie mecz był bardzo wyrównany, dwa dobre zespoły. Powiem tak, że poziom był przeciętny, ponieważ na tym boisku bardzo ciężko jest grać w piłkę. To już podkreślam enty raz. Dopóki nie będzie odpowiedniej murawy, dopóty będzie gra tak wyglądała, jak wygląda. Dużo, dużo błędów technicznych, no, po prostu nie sprzyja absolutnie. I to chyba wszystko.
Prosimy o pytania. Śmiało, zapraszamy.
Panie trenerze, Wigry przestraszyły się tej wizji zwycięstwa, czy cofnęły się dość mocno?
No dokładnie, ja mam wrażenie, że od początku drugiej połowy to my jakby już podświadomości mieliśmy to prowadzenie i utrzymanie tego wyniku była za wszelką cenę. Nie próbowaliśmy starać się grać to, co najlepiej nam wychodzi, mimo że próbowaliśmy i zmianami jakoś to wszystko utrzymywać, ten poziom grania. Niestety staraliśmy się utrzymać ten wynik i zostaliśmy pokarani tutaj.